Tutaj jest bardzo dużo czerwiu trutowego i pokarmu. Powinna być temperatura na czerwiu trzydzieści cztery i pół. U dołu są woszczarki. Jeśli jest czerw trutowy, znaczy, że one się szykują do rójki. Powolutku. Jeszcze jedną ramkę wyjmę. Dobra, już. Tu nie ma czerwiu i tylko bardzo niewielkie ilości pokarmu. Temperatury powinny być mniejsze niż trzydzieści cztery stopnie. No i dobra, wszystko.